Witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale Świat Supli. Dzisiaj poruszymy temat jednej z witamin grupy B, mianowicie witaminy B dwanaście. Inaczej jest zwana ona kobalamina. Pełni ona bardzo istotne funkcje w organizmie, które na tym materiale będę chciał z Wami poruszyć. Jest to jedna z witamin, której nasz organizm nie jest w stanie samodzielnie wytworzyć, dlatego jej jedynym źródłem jest pożywienie. Jakie konkretnie funkcje pełni witamina B dwanaście w naszym organizmie? Uczestniczy ona w syntezie kwasów nukleinowych D N A, co jest bardzo istotne w kwestii integralności genetycznej naszych komórek. Uczestniczy w procesach związanych z tworzeniem się czerwonych krwinek, pełni bardzo istotną rolę w procesie dojrzewania, różnicowania oraz powstawania czerwonych krwinek. Witamina B dwanaście jest bardzo ważna dla prawidłowego funkcjonowania układu nerwowego. Uczestniczy w procesie powstawania mieliny, która otacza komórki nerwowe. Mielina ma za zadanie zwiększać szybkość impulsów nerwowych, co jest bardzo mocno skorelowane z procesami poznawczymi, pamięcią, koncentracją. Witamina B dwanaście jest również bardzo mocno zaangażowana w procesy metaboliczne, uczestniczy między innymi w przemianie metioniny w homocysteinę, jak również wpływa na przemiany kwasu foliowego, co ma bardzo duży wpływ na gospodarkę energetyczną naszego organizmu. Witamina B dwanaście wpływa korzystnie na przyswajanie innych witamin grupy B. Przykładowo, stosując witaminę B dwanaście znacząco podnosicie przyswajalność witaminy B dziewięć, czyli kwasu foliowego. Ma ona również bardzo znaczący wpływ na regenerację komórek organizmu, co jest bardzo istotne w kontekście progresu sportowego czy też prawidłowego rozwoju organizmu. Witamina B dwanaście ze względu na to, że przyczynia się do prawidłowego rozwoju krwinek czerwonych, ma bardzo duży wpływ na transport tlenu przez nasz organizm. Prawidłowa ilość hemoglobiny w organizmie jest silnie uzależniona od poziomu witaminy B dwanaście. Także jak możecie się domyślić, ilość witaminy B dwanaście, jeżeli jest zaniżona, może długoterminowo prowadzić do anemii. Witamina B dwanaście jest bardzo istotna w kwestii zdrowia układu nerwowego. Przyczynia się do prawidłowych funkcji poznawczych, zapobiega neurodegeneracji oraz wspiera dobre samopoczucie oraz zabezpiecza organizm przed wystąpieniem stanów depresyjnych. Poprzez wpływ na metabolizm homocysteiny witamina B dwanaście korzystnie wspiera układ krążenia, zapobiegając odkładaniem się blaszek miażdżycowych w układzie krążenia. Jakie są skutki niedoboru witaminy B dwanaście? Ze względu na jej czynny udział w procesie tworzenia komórek czerwonych krwi, jednym ze skutków jej niedoboru będzie niedokrwistość, co objawia się zaburzeniami poziomu energii, bladą skórą oraz osłabioną regeneracją. Kolejnym skutkiem jej niedoboru są zaburzenia ze strony układu nerwowego. Po pierwsze są to zaburzenia ze sfery poznawczej, czyli problemy z koncentracją, z myśleniem, z zapamiętywaniem oraz analizą faktów. Mogą się również pojawić mrowienia, drętwienia czy też skurcze mięśniowe. Jej niedobór może również powodować pogorszenie sprawności fizycznej, stagnację progresu sportowego, jak również problemy z regeneracją. Witamina B dwanaście wpływa również korzystnie na układ pokarmowy, także skutki jej niedoborów będą objawiały się między innymi biegunką czy też utratą apetytu. Witamina B dwanaście może również wpływać na zdrowy stan skóry. Jej niedobór może powodować zmiany skórne, takie jak bladość czy też żółtawy odcień, jak również jej łuszczenie. Witamina B dwanaście jest również bardzo istotna pod kątem zdrowia psychicznego. Jej niedobór może znacząco wpływać na pogorszenie samopoczucia, może powodować pojawienie się stanów lękowych, wywoływać zaburzenia depresyjne. Istotny jest również wpływ witaminy B dwanaście na ciążę u kobiet. Mianowicie jej niedobór może mieć znaczący wpływ na nieprawidłowy rozwój układu nerwowego u dziecka. Osoby, które są głównie narażone na jej niedobory, są to przede wszystkim osoby niespożywające mięsa. Ze względu na to, że produkty mięsne są bardzo bogate w witaminę B dwanaście i nie ma żadnych innych takich, które byłyby w stanie zaspokoić zapotrzebowanie organizmu w ciągu dnia na tą konkretnie witaminę. Także jeśli jesteście na diecie wegańskiej lub po prostu wykluczyliście mięso ze swojej diety, koniecznie musicie suplementować witaminę B dwanaście. Jednak jeśli Wasza dieta zawiera mięso, sprawdźcie u siebie poziom witaminy B dwanaście w przypadku, gdy wystąpiły u Was objawy, o których wcześniej wspominałem. Jeśli badania krwi wykażą, że poziom witaminy B dwanaście jest zaniżony, warto wdrożyć suplementację. Jak w przypadku wielu suplementów mamy skutki niedoboru, ale mamy również skutki związane z nadmiarem stosowania konkretnego produktu. Jeżeli chodzi o witaminę B dwanaście, to skutki jej nadmiaru są praktycznie identyczne jak jej niedoboru i są głównie skoncentrowane na funkcjonowaniu układu nerwowego, czyli sferze poznawczej, pamięci, koncentracji oraz na sprawach związanych z naszym samopoczuciem. Jeżeli chodzi o uzupełnienie witaminy B dwanaście, możecie to zrobić za pomocą suplementów. Jest również opcja wlewów witaminowych. Natomiast są one dość kontrowersyjną sprawą ze względu na to, że dawka tej witaminy jest w nich bardzo, bardzo duża, więc przy, w sytuacji, gdy de facto nie macie bardzo dużego niedoboru, możecie narazić się na bardzo duży nadmiar tej witaminy B dwanaście, co może powodować wcześniej wymienione skutki uboczne. Jeżeli chodzi o porę przyjmowania witaminy B dwanaście, ze względu na to, że ona ma duży wpływ na metabolizm oraz poziom energii w organizmie, zdecydowanie zalecam stosowanie jej z rana, ze względu na to, że może dodać Wam energii w ciągu dnia. Natomiast jeżeli zdecydowalibyście się na stosowanie jej wieczorem, liczcie się z tym, że może być problem ze snem oraz regeneracją nocną. Jeżeli chodzi o suplementy, występują dwie formy witaminy B dwanaście. Pierwsza to cyjanokobalamina, która charakteryzuje się niższą ceną oraz troszeczkę gorszą przyswajalnością.
Drugą formą jest metylokobalamina, która jest już formą aktywną witaminy B dwanaście. Jej metabolizm oraz przyswajanie jest znacznie szybsze oraz działa znacznie bardziej efektywnie. Jeżeli chodzi o źródła witaminy B dwanaście w produktach spożywczych, znajduje się ona w mięsie, rybach oraz produktach mlecznych. Dodawana jest również do wielu płatków śniadaniowych, owsianek, mleka sojowego czy też do mleka migdałowego. Bardzo istotną kwestią są interakcje witaminy B dwanaście z lekami, które niektórzy pacjenci stale przyjmują. Są to leki takie jak metformina, czy też leki zobojętniające kwas żołądkowy. Jeżeli używacie takich leków na co dzień, koniecznie skonsultujcie to ze swoim lekarzem. Jeżeli chodzi o zapotrzebowanie witaminy B dwanaście, oczywiście różni się ono w zależności od wieku oraz płci. Oczywiście największe jest u kobiet w ciąży czy też w wieku rozrodczym. Także witamina B dwanaście jest bardzo istotnym elementem naszej diety. Ma ogrom funkcji, jej niedobór jest bardzo dokuczliwy, zmniejsza na pewno produktywność w ciągu dnia. Jeżeli zależy Wam na Waszej produktywności, sprawdźcie poziom Waszej witaminy B dwanaście i ewentualnie wdrożcie suplementację, czy też zmieńcie swoje nawyki dietetyczne. Zachęcam do subskrypcji kanału. Cześć, do zobaczenia.